Cześć! Po bardzo pozytywnym odzewie pierwszego filmu z popularnymi błędami, które popełniacie na maturze, no, postanowiłem sprostać Waszym oczekiwaniom i nagrać drugą część z kolejnymi babolami, które często się pojawiają. Dlatego, no cóż, no, bierzemy się do roboty i zwracamy uwagę na głupie błędy. No i mamy pierwszy błąd, który nam się często pojawia na maturze. Mediana. Część z Was jeszcze pamięta o tym, że jest to wartość środkowa, czyli jak jest podany zestaw liczb, na przykład 3, 1, 2, 4, 8, 6, to pamięta o tym mniej więcej, że to była wartość środkowa. Jak była parzysta liczba elementów, to trzeba wziąć te dwa środkowe, dodać je do siebie, czyli mamy 2 plus 4 przez 2, wychodzi nam 6 przez 2 i jest 3. Patrzę w odpowiedź, a tam w odpowiedziach taka odpowiedź właśnie jest, trójeczka. A wiecie dlaczego jest? Bo to jest źle. Dlatego, bo egzaminatorzy świetnie wiedzieli, że popełniacie takie błędy i ta odpowiedź tam właśnie jest. A jak trzeba to zrobić? Oczywiście najpierw segregujemy sobie ten nasz szereg liczb, czyli mamy 1, 2, 3, 4, 6 i 8. I dopiero wtedy bierzemy dwa środkowe, jak jest posegregowane od najmniejszego do największego, czyli nasze jest 3 plus 4 przez 2, czyli 7 drugich, czyli nasza mediana to jest 3,5, a nie 3. Kolejny głupi błąd, który często robicie na maturze, pojawia się w tego typu równaniach. Gdyż oczywiście tu mamy x kwadrat równa się 4, no to wiemy o tym, że jaka liczba podniesiona do kwadratu daje 4? No pierwiastek z 4, no i x równa się 2 i tak zostawiacie. A to jest? No troszeczkę źle, troszeczkę dobrze, gdyż oczywiście x równa się 2 jest rozwiązaniem tego równania, ale zapominacie o tym, że tu trzeba jeszcze lub x równa się minus pierwiastek z 4, czyli lub x równa się minus 2. Bo zarówno dwójka podniesiona do kwadratu daje 4, jak i minus dwójka podniesiona do kwadratu daje 4. Pamiętajcie o tym, że takie równanie ma dwa rozwiązania. Kolejny błąd dotyczy bardzo podobnego równania, ale zobaczcie, x kwadrat równa się oczywiście 5, no i nagle się okazuje, że nie pamiętacie, jaka liczba podniesiona do kwadratu daje nam 5. A jaka? No oczywiście jest to x równa się pierwiastek z 5 lub x równa się minus pierwiastek z 5. Pamiętajcie o tym, że to ma rozwiązanie, a nie tak często piszecie, że jest brak rozwiązań w tym miejscu. No i klasyk, jeżeli chodzi o tego typu równanie, że jak mamy x kwadrat plus 4 równa się 0, przerzucacie na drugą stronę, czy macie x kwadrat równa się minus 4 I zapisujecie, że x równa się 2 lub x równa się minus 2, pamiętając o tym oczywiście, że to ma dwa rozwiązania. A ma? No nie, bo to jest źle. No bo teraz zastanówmy się, czy istnieje jakakolwiek liczba podniesiona do kwadratu, która daje nam minus 4? No nie istnieje w zbiorze liczb rzeczywistych. Dlatego w takim równaniu piszemy po prostu, że x nie należy do zbioru liczb rzeczywistych. Brak rozwiązań w naszym zbiorze. Kolejny głupi błąd, który nam się pojawia, tym razem przy rozwiązywaniu równań wymiernych, to taki, że nie uwzględniacie dziedziny. Czyli mamy tutaj oczywiście zwykłe równanie wymierne. Pamiętamy o tym, że to się będzie równało 0 wtedy, kiedy góra będzie się równała 0, czyli zapisujecie wtedy, że x minus 3 równa się 0 lub x plus 4 równa się 0. No to oczywiście z tego mamy, że x równa się 3 lub x równa się minus 4. I zaznaczacie w odpowiedziach, że rozwiązaniami jest trójka i minus czwórka, a to jest oczywiście źle. Dlaczego? Bo widzimy tu w mianowniku x minus 3, czyli naszym założeniem niezbędnym w równaniu jest to, że nasze x minus 3 musi być różne od zera, czyli x jest różne od 3, czyli dziedziną jest zbiór liczb rzeczywistych z wyłączeniem trójki, czyli trójka nie może być rozwiązaniem, czyli trójka nie jest rozwiązaniem. Jedynym rozwiązaniem jest x równa się minus 4, ponieważ 3 zostało wyrzucone z dziedziny. Pamiętajcie o tym, że nie wolno dzielić przez 0. Kolejny głupi błąd, który nam często pojawia się przy szkicowaniu i analizie funkcji kwadratowej oraz jednocześnie przy nierównościach kwadratowych, czyli zadaniu, które praktycznie co roku jest na maturze, to określanie ramion paraboli takiej oto funkcji. No i większość osób zrobi to w ten sposób, że oczywiście na początku wyznaczy sobie miejsca zerowe, pamiętając o tym, że nie trzeba tego wymnażać, tylko od razu można sobie to wyliczyć, czyli mamy x plus 4 równa się 0 lub 5 minus x równa się 0. I mamy, że x równa się minus 4 lub minus x równa się minus 5. Dzielimy obustronnie przez minus 1, czyli x równa się 5. Mamy dwa miejsca zerowe, szkicujemy. Rysujemy sobie oś, zaznaczamy sobie miejsca zerowe minus 4 oraz 5, czyli nasza funkcja wyglądałaby w ten sposób. No bo co? Zerknęliśmy sobie, tu przed funkcją nie ma żadnego minusa, czyli nasz współczynnik a byłby dodatni, czyli ramiona do góry. Dobrze? No nie, to jest źle. Gdyż na co trzeba zwrócić uwagę? Jak mamy postać iloczynową funkcji kwadratowej, to jest f od x równa się a x minus x1 razy x minus x2. Jak byk w tym miejscu coś jest nie tak. Mamy zamienioną kolejność. Czyli jakby trzeba było to zapisać? Zapisujemy sobie, że to jest f od x równa się x plus 4 razy minus x plus 5. I tu minusa trzeba wyciągnąć przed nawias. I wtedy mamy f od x równa się x plus 4. Jak wyciągniemy minusa, to mamy minus 1 x minus 5. Tego minusa sobie dla czytelności zapisujemy na początku i mamy wtedy, że f od x równa się minus x plus 4 razy x minus 5. I ewidentnie widać oczywiście, że nasze miejsca zerowe są dokładnie takie same, gdyż x plus 4 równa się 0 lub, czyli nasze x równa się minus 4 lub x równa się 5, to się zgadza, ale ramionka naszej parabolki byłyby jakie wtedy? Nie do góry, tylko skoro a, czyli tu jest minus przed funkcją, to byłyby do dołu. Czyli mamy w ten sposób. Ten błąd często się pojawia właśnie w nierównościach kwadratowych oraz w odczytywaniu własności funkcji kwadratowej z wykresu. Pamiętajcie o tym, żeby nie dać się na to złapać, jak tutaj będzie zamieniona kolejność. Jak już jesteśmy przy funkcjach, to zwróćmy sobie uwagę na kolejny głupi błąd, który robicie, czyli mylenie dziedziny ze zbiorem wartości. Patrzymy sobie, dziedzina to jest to zbiór argumentów, zbiór wszystkich argumentów, czyli x-ów, czyli dziedzinę odczytujemy sobie z x-ów, czyli inaczej patrząc, między jakimi x-ami nasza funkcja funkcjonuje. Czyli mamy tutaj ewidentnie, że naszą dziedziną funkcji jest zbiór od minus szóstki z kropą zamalowaną, czyli od minus szóstki, kropa otwarta do trójki. Z kolei zbiór wartości to jest to, jakie wartości funkcja przyjmuje. I widzimy sobie, odczytujemy ją sobie po y, odtąd dotąd. I widzimy wówczas, że zbiór wartości naszej funkcji jest od minus 4, bo dla minus czwórki mamy minus szóstkę, czyli od minus 4 do 7, czyli aż tutaj, dotąd, do 7, zamalowane. No i oczywiście z tego wynika kolejny głupi błąd, który często robicie. Jak mamy kropę zamalowaną, to znaczy, że nawias jest ostry. Jak mamy kropę otwartą, to nawias jest okrągły. A jak już jesteśmy przy tych kropach, no to zwróćmy uwagę na kolejną głupotę, którą często robicie, czyli rozwiązywanie takiej prostej nierówności, gdzie mamy większe bądź równe od 4, a tutaj mamy x większe od 4. No to ewidentnie na osi liczbowej u nas byłaby jaka kropa? Zamalowana tutaj i x byłby większy od 4. Tu z kolei kropa byłaby otwarta, ponieważ mamy większe od 4, czyli mamy tutaj w tę stronę. Tu jest czwóreczka oczywiście. I zapisujemy przedziałem. X należy nawias ostry od 4 do nieskończoności, a w tym przypadku x należy nawias okrągły od 4 do nieskończoności. Przy nieskończoności zawsze mamy nawias okrągły. Nie róbcie takich głupich błędów. Kolejny bardzo częsty błąd polega na tym, że nie wiecie, jak zaznaczyć proste poziome i pionowe w układzie współrzędnych. I pojawia Wam się jakieś śmieszne pytanie, gdzie macie wyznaczyć, że w symetralną funkcji kwadratowej jest prosta Dana wzorem, macie podane x2, x-2, y2, y-2 i nagle nie wiadomo, o co chodzi. Zapamiętajcie raz na zawsze. Prosta x równa się 2 to jest prosta przechodząca przez x na dwójce. Prosta x równa się minus 3 jest to prosta, która będzie przechodziła przez minus trójkę. Czyli ta prosta to jest x równa się 2, a ta prosta to jest x równa się minus 3. Z kolei prosta y równa się 2 będzie przechodziła sobie na osi y przez dwójkę, czyli to będzie taka prosta i to będzie y równa się 2. Z kolei prosta y równa się minus 3 będzie przechodziła przez minus trójkę, czyli to będzie taka prosta tutaj y równa się minus 3. Nie róbcie głupich błędów. Kolejny głupi błąd, który nam się pojawia, to jest odczytywanie wartości maksymalnej i dla jakich argumentów ta funkcja przyjmuje wartości maksymalne, kiedy nasza funkcja w jakimś przedziale jest stała. Bo polecenie by wyglądało w ten sposób, że mamy odczytać, dla jakich xów nasza funkcja przyjmuje wartość maksymalną i ile ona wynosi. No to widzimy ewidentnie, że wartość maksymalna to jest raz, 2, 3, 4, 5, czyli tutaj na tej piątce mamy wartości maksymalne. Czyli nasze f max równa się 5. I teraz pytanie, dla jakiego x? No, jak to jakiego? Raz, dwa, tu dla dwójeczki widzimy, czyli dla x równego 2 nam przyjmuje wartość maksymalną. Zgadza się? No nie, to jest oczywiście źle. Dlaczego? Dlatego, że dla dwójki tylko przyjmuje, a dla trójki nie, a dla czwórki nie, a dla piątki nie. No, co niektórzy jeszcze by wypisali dla x, prawda, należącego do zbioru 2, 3, 4 oraz 5, czyli 2, 3, 4 oraz 5, ale to również byłoby źle, ponieważ nasza funkcja nie przyjmuje wartości maksymalnej tylko i wyłącznie dla jednego argumentu albo dla czterech, tylko przyjmuje dla całego przedziału. Czyli prawidłowo by było, że f maksymalne równa się 5 dla x należącego do przedziału od 2 do 5. Od 2 do 5. I to byłoby dopiero prawidłowe. Pilnujcie się z tym. No i to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o garść kolejnych głupich błędów, które popełniacie na maturze, przez które nie zdajecie egzaminu. No, mam nadzieję, że ten filmik Was ustrzeże przed tym i już nie będziecie ich popełniać. Jeżeli materiał się podobał, to nie zapomnij subskrybować kanału, zostawić łapkę w górę, napisać miły komentarz, no i pochwalić się swoimi głupimi błędami. Oczywiście następne materiały w przygotowaniu, zarówno takie luźniejsze, jak i przygotowujące bezpośrednio do egzaminu. A póki co żegnam się z Wami, do zobaczenia i cześć!